Witajcie, moi drodzy. Dzisiaj mamy niedzielę zesłania Ducha Świętego i pragnę za was się pomodlić o wylanie Ducha Świętego. Tak jak w dniu Pięćdziesiątnicy Duch Święty zstąpił na apostołów, tak pragnę, żeby dziś was tak samo dotknął. I Duchu Święty, zapraszam Cię, przyjdź do każdego mojego brata i siostry. Przyjdź i działaj, Duchu Święty, w nich. Poruszaj się w nich tak, jak Ty chcesz. Niech Twoje światło ich przenika, niech Twoja obecność ich przenika. Niech doświadczają tego, jak są cudowni, niech doświadczają tego, jak są kochani. Przyjdź, Duchu Święty, rozpalaj ich serca, rozpalaj ich wnętrza, rozpalaj ich dusze. Przyjdź, Duchu Święty, i poruszaj się z Twoją mocą. Niech Twoja chwała teraz jaśnieje w ich sercach. Przyjdź z Twoim namaszczeniem, przyjdź z Twoim ogniem, przyjdź z Twoją miłością. Przyjdź, Duchu Święty, z, z Twoją namacalną obecnością. Działaj, Duchu Święty, tak jak Ty chcesz, nie jak my chcemy. I dziękuję Ci, Duchu Święty, że teraz przenikasz każdego tak, jak Ty chcesz i poruszasz się w nim tak, jak Ty chcesz. Bądź uwielbiony, Duchu Święty. W imię Jezusa Chrystusa, Pana naszego. Amen. Jeśli chcesz, możesz polubić ten filmik, zasubskrybować, tam zaobserwować, udostępnić, yy, czy skomentować, bo to pomoże, żeby inni mogli też usłyszeć tą modlitwę i te krótkie słowo. Pozdrawiam i błogosławię.